O tym od dawna.
Witam was wszystkich, widzowie, z kolejnego odcinka z Gothica. Zaczynamy kolejny odcinek. W dzisiejszym odcinku pójdziemy na polowanie z Bartokiem, ale jeszcze przed odcinkiem e, pójdziemy sobie na plażę do Skipa, e, z nim pogadać i troszeczkę e,
Nie można na to liczyć. Nawet słówka.
To interesujące.
tam... Troszeczkę ciekawych rzeczy tam jest, powiedzmy.
Zawsze to powtarzałam. Zawsze to powtarzałam.
Troszeczkę tam e, ważnych rzeczy właśnie jest. Więc my sobie tam popłyniemy, to jest tutaj zaraz za rogiem. Mianowicie tutaj znajduje się Skip. A najbardziej co mnie tu interesuje, to tak naprawdę są muszle. No i ta kamienna tabliczka, której niestety nie możemy przeczytać. Dobra, zobaczymy, może, może ktoś to rozczyta, przeczyta albo będzie wiedział, o co chodzi. Proszę, e, no...
Nie potrafię tego przeczytać.
Nie wiem. Umie ktoś to rozczytać? Hmm. Ja raczej wątpię. Pewnie tam jest coś na...
No, nareszcie jesteś!
O, jest skip.
Czekam już od paru godzin! Chwileczkę. Nie jesteś kupcem z miasta, prawda? Gdzie jest Baltram?
Baltram? Czekasz na tego kupca?
Myślisz, że jesteś cholernie sprytny, co? Przecież mówiłem, nie? Wygląda na to, że ten przeklęty handlarzyna zapomniał o mnie. Ech, jak ja bym chciał, żeby jeszcze raz wpadł mi w łapy!
Kim jesteś?
Nie mam pojęcia, czemu miałoby cię to obchodzić, ale jeśli musisz wiedzieć, to na imię mam Skip. Mówi ci to coś?
Kto?
Nie mów, że nie słyszałeś o Skipie. Skąd ty się w ogóle wziąłeś? Jestem najbardziej poszukiwanym w Khorinis przestępcą. Ja i moi chłopcy od lat grasujemy na tych wodach. Musiałeś o tym słyszeć.
Jesteś piratem.
Tak do cholery. Przecież to widać od razu. Jestem też nerwowy. Jest tak potwornie nudno, że aż chce się gryźć liny.
Skąd pochodzisz?
Chcesz wiedzieć, gdzie mieści się nasza kryjówka? Jeśli ci to powiem, to tak jakbym poszedł do Khorinis i oddał się w ręce strażników. Nie mam zamiaru ci o tym mówić. Po co masz się kręcić wśród nas? Wyspa Khorinis jest duża, ale jeśli nie masz kogi lub okrętu wojennego, to i tak się nie dostaniesz do naszej kryjówki. Musiałbyś też znać drogę przez klify. Nikomu, kto nie zna tajnego przesmyku, nie udało się jeszcze tamtędy przepłynąć. Tylko dwóch ludzi zna tę drogę, a ty nie jesteś jednym z nich.
Możliwe, że za niedługo poznamy.
Ostatnio zniknęło wielu mieszkańców miasta i coś mi się wydaje, że maczałeś w tym palce.
Co? A niech to szlag! Ale widzisz, to nie jest takie proste. Wyglądam na handlarza żywym towarem? Nie, wożę tylko towary i nie interesuje mnie, co to za ładunek i skąd pochodzi. Woziliśmy już wiele towarów dla tych świń. Na początku to były zwykłe rzeczy. No, czasami trochę się szmuglowało. Dopiero później dowiedzieliśmy się, że porywają tych ludzi. Nie mam zielonego pojęcia, co z nimi robią. My ich tylko przewozimy.
Co to za oni?
Bandyci! A kto inny? Szumowiny, które kryją się na całej wyspie. I działają nie tylko w pobliżu Khorinis.
Bandyci mówią mi niewiele. Mów konkretnie. Imiona, miejsca, kontakty.
Imiona? Chcesz wiedzieć, jak się nazywa ich herszt? A szlag by to trafił, pamiętałem przecież. No jak ten pies się nazywał? Ech, nie mogę sobie przypomnieć. Chociaż jego imię było krótkie i łatwe do zapamiętania. Ale mogę ci powiedzieć, gdzie go spotkasz. Masz przy sobie porządny...
Nie.
W takim razie chyba muszę ci opisać to. Na wschodzie znajdziesz farmę. Jej właściciel ma na imię Onar, o ile dobrze pamiętam.
No to wiemy, o co chodzi. O farmę Orana, o, Onara.
Farma otoczona jest przez duże połacie pól, a na południe od niej w niej znajdziesz tego człowieka.
To wiemy, o co chodzi.
O, przypomniałem sobie właśnie jedno imię. Dexter. Tak, jeden z...
Dokąd?
Już mówiłem, że...
Okej, to tyle tak naprawdę. Ja chciałem z nim pogadać i on ma tutaj, um, powiedział, fajne luty można mu zawinąć. I on nie będzie miał nic przeciwko, bo jest takim ślep... Przepraszam, bo jest takim on ślepotą, że naprawdę... Mm, patrzcie, mogę tu wejść, otworzyć to, w ogóle nie ma nic przeciwko. Tam jest aż trzydzieści jeden sztuk złota. Więc no, na pewno coś z tych sztuk złota się nam przyda. Yy, jeszcze trzeba było muszelki by pozbierać, bo te muszelki one są bardzo, bardzo fajne.
Mm, ja wam zaraz powiem dlaczego. No i dzisiaj jeszcze pójdziemy na polowanie e, z Bartokiem. To ja chyba pootwieram te wszystkie te mu... O, tu jest jeszcze e, właśnie ten polny rest. Czy tam, nie wiem, jak to się tam nazywa. Tu jeszcze jakieś muszelki są. Nie ma. Zapiszemy sobie jakby co. Tutaj możemy sobie zapisać. E, I potwieramy teraz. To jest openingi robimy. Perła, brawo! Ostryga. No, trochę słabo.
Nic tu nie ma.
Mm, najgorzej.
Nic tu nie ma.
Mm, najgorzej. Siarka. Perła. Dwie perły, siarka. Nie najgorzej. Dobra widzowie, ja tu na razie dam stopa, bo sobie tutaj przysmażę mięsko na tej patelni. A nie, jeszcze nie. Kurde, zauważył. Nic, nic, ja nic nie robię, chłopie. On się będzie teraz na mnie patrzył, no, przez cały czas. Dobra, trzeba odejść kawałek. Możemy tam wejść. I tu możemy zacząć się skradać tak naprawdę. Tutaj mamy, oj, fajne rzeczy. Tytoniaki, złoto, tam jest topór, młotek, złotko, łodyga bagiennego ziela. I tu jest jeszcze jabłko, mleko, jabłko, woda i chleb. A w kufrze jest ser, słoma, smoła, przepraszam, stara kamienna tablica i siedemnaście golda. Wiecie co, nie będę przypiekał tego, bo i tak w sumie tego nie używam. Więc no, tam jeszcze wyruszymy sobie tam, bo tam są kolejne muszelki. A później y, trochę dalej są mm, niefajne. O nie, zsunąłem się. W sumie możemy też popłynąć. Prawda, lądem byłoby szybciej, ale możemy popłynąć. I tu jest kolejna taka plaża, na której... A nie, ja się tu nie wdrapię. A dobra, wdrapałem się. Dobra, nieważne, nieważne. I tu możemy kolejne muszelki pozbierać, tym razem ich tu nie ma aż tak dużo. To jest kufer, ale ja się nie znam na otwieraniu zamków. W sensie nie mam takiej umiejętności. A tutaj akurat w tym miejscu jest mało tych muszelek. Tu tylko jedną znalazłem, to sobie otworzymy.
Tylko gdzieś mi zniknęła. Aha, i ta kamienna tablica to jest tablica, tablica magii dwa. Kamie-, kamienna tablica otoczona z magiczną aurą.
Nie potrafię tego przeczytać.
Nie potrafisz tego przeczytać. I teraz tu sobie możemy zapisać. Jeszcze raz. I tam za kolejnym zakrętem znajduje się cały rozwalony statek. Tylko że tu jest problem, bo tutaj są niezbyt fajni goście. Nie chodzi mi tu o bandytów, ani nic, co jest yy, człowiekiem, tylko właśnie jest, są tu jaszczurki, których lep... O Jezus, płynie na mnie to coś. No i to trzeba by zaprowadzić do Skipa. Yy, Skip to musi zabić. I wtedy dopiero yy, ja tu wrócę jeszcze raz, więc ja zrobię wam cięcie. Dobra widzowie, ja już tu wróciłem, już tego potwora nie ma. I tutaj jest, i tam jest drugi, co prawda. Ehm, to akurat wiem, że tam jest drugi. Ja tu przyszłem w sumie znowu muszelki pozbierać. Co prawda są jakieś drobne, ale są, tak. Jest miecz, którego nie widziałem wtedy. Kiepski miecz, uciekamy od tego czegoś, żeby nas to nie, nie przyłapało. Mamy jakiś kiepski miecz czegoś. Zobaczmy, jaki dobry jest ten miecz. Najlepszy, który na razie znalazłem. Jakie to jest dobre! Tylko że trzeba mieć wymagana siła dziewięćdziesiąt pięć. Ja nie wiem, skąd ja zdobędę siedemdziesiąt siły na tym etapie rozgrywki. Tam widzę skrzynkę, ona jest... Nie wiem, czy ona jest zamknięta. Jest. Jest zamknięta ta skrzynka i tam jest tam... Czyli musielibyśmy jakoś się pozbyć tego drugiego potwora. Myślę, że dałoby się to zrobić, dałoby się chyba to radę. Czekaj, mogę się wycofać? Dobra, to się tu zbugowało. Hmm. Tylko że ja tego z tego małego czegoś... Okej, on poszedł gdzieś tam. On tu raczej nie wejdzie. Teraz mogę podnieść tabliczkę. Nie podniosłem jej. A potwór nas dalej goni. Do góry! Szybko, bo zginę! Dobra, żyjemy. Czy potwór nas goni?
Nie, dobra. Ale było blisko śmierci. To trzeba sobie zapisać, bo to jest takie ryzykowne. Ja muszę zdobyć tą tabliczkę tam. On tu dalej jest, ten potwór. Uciekamy do wody, szybko, udało się wziąć tabliczkę. Nie, kurde. Za wolno wbiegłem do wody. On tu przybiegł. I on teraz obkrąży statek znowu dookoła chyba. Ja nie wiem, co on robi, ten stworzenie dziwne. Trzeba uciekać, dobra, udało. O nie, on tu płynie! On, on, ale on nasze siemię we wodzie nie zabije. Dobra, teraz możemy go zaprowadzić do skipa. To ja znowu się ten... To ja znowu zrobię jakby takie krótkie cięcie. Okej, widzowie, udało nam się, udało mi się jakoś uciec, unikając w ogóle tego potwora. I zobaczę, widzowie, e, tak. Mm, co to jest ta kamienna tablica? To jest na krąg magii jeden, krąg magii dwa.
Nie potrafię tego przeczytać.
To, że nie umiem, potrafimy tego przeczytać. Czyli jak będziemy mieli krąg magii jeden, to od razu sobie możemy przeczytać na, e, na krąg magii dwa. Więc też fajnie. A teraz zauważyłem, że jeszcze tam jest jakaś miejscówka, do której moglibyśmy popłynąć. Tylko możliwe, że to już sprawdzę poza odcinkiem. A nie! Przecież to jest już od miasta Khorinis. Właśnie, póki, jestem, póki tu jestem, to otworzymy sobie ym, te, te... Nie mamy żadnej nowej chyba. A nie, tu są. Perła, świetnie. I cztery perły mamy. To koszt, perła kosztuje sto dwadzieścia. Więc zaraz możemy gdzieś upchać te perły tak naprawdę. Wrócimy sobie na szybciora do miasta i możemy upchać te perły.
Mnie nie musisz o to pytać.
Dobra, i pójdziemy sobie od razu perły sprzedać.
Można to było zrobić zupełnie inaczej.
A ja później poszukam tego Bartoka i pójdziemy z nim na polowanie.
Niczego jej już nie powiem. Ktoś musi pracować.
To naprawdę nie mój problem.
Poka-
To przecież okropne.
To żadna tajemnica.
Ile te perły kosztują? Po osiemnaście, dobra, to ja zostawię, może się przydadzą jednak.
Ode mnie nie usłyszy nawet słowa.
Dobra, idziemy szukać Bartoka.
Nie mogę się zajmować wszystkim.
Dobrze, widzimy, znaleźliśmy Bartoka i możemy się spytać, czy idzie z nami na e, polowanie.
Hej, ty! Czemu nie pójdziemy na polowanie razem?
Hmm, we dwóch jest bezpieczniej, to prawda. A więc znasz się trochę na... To znaczy, umiesz zdejmować...
Tak.
Dobra, ale chcę zobaczyć pięćdziesiąt sztuk złota.
Ach.
Za to będziesz mógł zatrzymać skóry i sprzedać je Bosperowi. Uczciwy układ.
Na razie?
Na razie.
A nie, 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 to chciałem powiedzieć.
Proszę.
Masz tu ty krwiopijco jeden. Chodźmy na polowanie.
Chodź.
W porządku. Pewnie więcej niż byśmy...
Dobra, idziemy z Bar- Bartokiem na polowanie. Nazwę ten odcinek idę na polowanie z Bartokiem, albo jakoś inaczej, czekajcie, wymyślę coś. Polowanie z Bartokiem.
Dlatego uprosił Innosa, by ten zostawił część swej mocy na ziemi, aby pewnego dnia przywrócić ją.
Skąd ty to znowu masz?
Teraz każdy już o tym wie.
Nie trzeba mi więcej kłopotów.
Ale on ma łuk fajny i maczetę ma. Ja mam taki mały nożyk i taki malutki łuczek. A Kajon tu skręca. A, bo to on się zna na terenie prawdopodobnie, no. On już coś znalazł już. On już coś... Aha, bo on we kropicę strzela.
No, koniec z tobą, bestio!
A mogę...
Nic tu nie ma, go tu nie znajdę.
Dobra, chodźmy Bartok, bo jeszcze się zgubimy. Ach, tam są wilki, no. Dawaj w nich, Bartok, dawaj. Jezus, ale ty sobie... Ty sobie z nimi walcz, ty sobie z nimi walcz. One go zabiły! A ja zapisu nie zrobiłem. O nie, dobra, to ja zaraz do was wracam. Dobra, wróciliśmy już, e, znaczy wróciłem ja. E, idziemy z kolejny raz do tego Bartoka. Poprosimy go o polowanie.
Słuchajcie, słuchajcie, mieszkańcy Khorinis. Na rozkaz wielmożnego lorda Hagena ogłasza się, co następuje.
Teraz każdy już o tym wie.
Wszelkie środki
Hej!
Dobra, to jeszcze raz trzeba...
Kto opowiada takie rzeczy?
A nie to!
Przyszło nam żyć w niedobrych
To.
Czemu?
czasach.
A to znaczy... Ucz...
Tajemnica, o której wszyscy wiedzą.
Chodźmy polować.
W porządku. Pewnie.
To idziemy na te widzowie polowanie. Ja wam, ja do was wrócę, jak to już, jak będzie już po wszystkim. Znaczy, przepraszam, nie jak będzie po wszystkim, tylko jak już dojdziemy tam na te miejsce, nie? Dobra, już powoli docieramy, to już wam mogę tu puścić ten czas jej i ten... No, tu sobie z tym na szczęście poradzi. Naprawdę, Bartok. No, krwiopijca cię zabije. No. Tam są te wilki i ja mu muszę akurat pomóc niestety. Dobra, teraz on to chociaż przeżył. O chwila, bo on już idzie, poczekajcie, ja muszę te wilcze skóry pozbierać.
Niczego tu nie znajdę. Nic tu nie ma. Niczego tu nie znajdę.
Nie ma czego plądrować.
Nie ma. Nic tu nie ma.
Ile mam strzał? Pięć. To nie za dobrze. O chwila, bo tu jeszcze jakieś wilki.
No i jak myślisz, powinniśmy iść dalej w las, czy nie?
Chodźmy dalej.
Chodźmy.
W porządku.
Cieniostwór! Okej. Trzeba to powtórzyć. Ej, bo widzowie, ja to przeżyłem, ale nie do końca Bartok to przeżył. W sumie mógłbym zabrać mu te przedmioty. Um, nie wiem, czy tak powinno w sumie być. Że on, znaczy nie powinno raczej tak być. Mamy też jego maczetę, która jest silna. Yy, mamy te skóry.
Nie ma czego niczego tu nie znajdę.
Niczego plądrować.
A, do, a jego łuk, nie, to ile on musi mieć? Zręczność dziewięćdziesiąt aż.
Niczego tu nie znajdę.
Nic tu nie ma.
Nie ma czego plądrować. Niczego tu nie znajdę.
Nie ma czego plądrować, tak? A tam też te, te dobra, te wilki też tu są już zabite. Ym, dobra, wiecie co ja tu zapiszę? I...
Bartok nie żyje. Ja się, nada- ja się nawet cieszę, mamy jego bronię. Szkoda go trochę.
Nic tu nie ma.
Już. Ile mam tych skór? Sześć. No to chyba idealnie mam. Szkoda. Trudno. Czasem tak jest. Dobra, to się widzimy, jak znajdę, jak, jak wejdę już do sklepu Bospera.
To naprawdę nie mój problem.
Dobra, jesteśmy już przy Bosperze.
To było oczywiste.
Chcę... Z...
Nie wiem już, w co wierzyć.
A nie, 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 to nie to.
Co do tych... Mam je. Proszę.
Wspaniale!
Ode mnie tego nie dostał.
Wie... A oto zapłata, tak jak... I co?
Dokładnie tak, jak mówię.
Co myślisz? Czy to nie lepsza praca niż kucie mieczy po całych dniach?
Tajemnica, o której wszyscy wiedzą.
Albo napełnianie małych buteleczek w zakurzonej komnacie?
Nie może tak dalej być. Mam swoje zdanie na ten temat.
Mój mąż uważa inaczej.
Czy zgodzisz się, żebym zawarł umowę z innym mistrzem?
Przyszło mi to do głowy.
A, miałem nadzieję, że będziesz pracował dla mnie.
A będzie jeszcze gorzej.
Ale skoro tego chcesz...
Przyszło mi to do głowy.
Czy to znaczy, że mnie poprzesz?
Mam swoje zdanie.
Gdybym sama tego nie chciała,
Jeśli pozostali mistrzowie nie zaprotestują, ale na pewno...
Będę się lepiej trzymać od tego z daleka. Przyszło mi to do głowy.
Dobra.
niczego jej już nie powiem.
Co prawda Bartok nie żyje, ale i tak się polowanie z nim
Moje zdanie i tak nikogo nie obchodzi. Nie zasłużę sobie na to.
A będzie jeszcze gorzej.
udało, bo mamy chociaż jego bronię
To tylko gada.
i tak dalej.
Przecież wiedział o tym wcześniej. Czemu nikt mnie nie słucha?
Hmm.
Niczego jej już nie powiem.
Szkoda trochę, serio. Dobra, zapisujemy tutaj.
Słyszę o tym po raz pierwszy.
I jutro pomóżcie mi zdecydować, czy zostać czeladnikiem u Bospera, czy u Harada.
Było dokładnie tak, jak mówisz.
Do zobaczenia.